Cześć, witam serdecznie w rajdzie numer 3. Ostatnio ekipa z Petronasu Deroja dała nam mocno popalić. Gdyby nie to, że oni musieli się naprawiać, my dojechaliśmy rozwaleni, to byśmy nie wygrali tego etapu. A tak dzięki temu się udało, więc no tutaj na pewno w trójce będzie nam właśnie ekipa 505 będzie mocno nas cisnęła. To 33 km, 52 bramki do zaliczenia. Będzie ciężko, żeby utrzymać prowadzenie, bo Deroy widzę z wyścigu na wyścig jadą coraz szybciej, coraz lepiej, a no my niekoniecznie. Nie idzie nam w tym rajdzie. Zatem bardzo dużo stłuczek, przywaleń, więc dobrze by było ten rajd pojechać zdecydowanie lepiej, ale czy to się uda, słuchajcie, no tego nie wiem. To się okaże. Dobra, ładnie się skleił, że tak powiem. Teraz również w lewo. No dobra, to było dobre. To poszło dobrze. No, jak tak będziemy jechać, to myślę, że jest szansa na zwycięstwo. Na centymetry. Dobra, tu jest z górki, od razu wbijamy szóstkę i pędzimy. Cały czas prosto. Dopiero na 11 będziemy kręcić w lewo. Nie, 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 nie. A tak dobrze nam szło. Niestety ktoś postanowił zachować się jak dureń i ściął.
O cholera. Jeszcze straciliśmy siłę rozpędu, słuchajcie. Żeby wjechać pod tą wielką górę. Niedobrze, bo zawiesza nam się roadbook, to nie jest fajne. Spokojnie, klejcie drogi, klejcie drogi. Takie skakanie auta tracimy strasznie na prędkości. No i tu jeszcze strefa 90. I to z góry jedziemy. Tu wam radzę w takich momentach, gdzie jedziecie z górki, non-stop hebel w podłodze. Nawet jedziecie 60, bo z górki potraficie tak szybko przyspieszyć, że nawet nie zobaczycie, kiedy 90 zostało przekroczone. A kara 2 minut jest bardzo dotkliwa i może was pozbawić zwycięstwa w danym odcinku. Coś nie idzie to nasze auto. Trochę chyba przesadziłem, ale dobra, tam weszło. Dobra, na 24 będzie ostry zakręt. Dobra, nie, no nie, nie, 200, cholera, to tak szybko. Nie sądziłem, że to już tu. Teraz dopiero na 28. Będzie checkpoint, musimy jakoś po prostu przetrwać.
Ale wylecimy zaraz w kosmos. Dobra, w sumie tnij prosto, bo to łatwiej. Nie ma kamieni, to damy radę. No dobra, mieliśmy bliskie spotkanie, ale jakoś udało się i się nie puknęliśmy. To miłe. 28, będziemy na 176 skręcać. A 505 jest centralnie za nami, nie? Ej, źle. Źle to wygląda, dobra. 176. Nie zauważyłem tego kamienia. Wiem, że jest to niemożliwe, bo jest wielki strasznie, ale naprawdę nie zauważyłem go. Patrzyłem na roadbooka, zagapiłem się. 53 musimy teraz trzymać. A, wjechać w tor i trzymać się lewej. Znaczy w sumie bardziej prosto, cholera, 197. Mieliśmy jechać. Chyba w zimę też byliśmy, jak jechaliśmy ten tor, to chyba zrobiłem ten sam błąd. Teraz tu 65, 55, teraz 96. Wow, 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 było blisko. 72. Wjeżdżamy w tor.
O, zgubiliśmy 505, nawet nie wiem kiedy, tak się pochłonąłem wyścigiem, że tak powiem teraz, że nawet nie wiem kiedy żeśmy zgubili. A mój cholera jasna, won mnie. Kary, dobra, na szczęście nie dostaliśmy kary. Dobra, tu w lewo. Droga idzie. Ta droga jest za mała na nas dwóch, wiesz? O cholera, 213. A, teraz drogą. Dopiero na 51 mamy checkpoint. Dobra, teraz na 49 do 90, 63 musimy pamiętać, żeby dać w prawo. Dobra, tu w prawo. Powiem, że ciężki, ciężki odcinek. Nie wiem, powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, jakim cudem nie dostaliśmy tej kary. Nie wiem, ktoś liczy, że starałem się hamować do zera. To nie mam pojęcia, jak to jest liczone, ale no masakra.
Dobra, 176 za chwilę. Delikatnie, ostrożnie, żeby nie przywalić. Dobra, i 237. Aha. A na checkpoincie już nie 237, a 185 będzie. W tą stronę to bym w życiu nie powiedział. Dobra, ale jakoś się udało. Aha, na checkpoincie w drogę. Dobra, drogę widzę. A, 90 tam jest. To od razu czwórka. Dobra, i tu zaraz na zjeździe w lewo. Teraz tak, na 61, słuchajcie, zjeżdżamy z drogi na 87. Gdzieś tu mniej więcej. O, coś urwaliśmy. To niedobrze. Potem 99. Nie, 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 tak nie. No nie jest łatwo, nie jest łatwo, słuchajcie. 131 przez rzekę. I na 64 powinniśmy w drogę wjechać. Jest droga. Jest droga. Teraz teoretycznie powinniśmy cały czas jechać drogą. No powiem wam szczerze, nie wiem, co tam w 66 chyba szykana, coś tam. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, będzie się działo, może o tak.
Ale byśmy dali do pieca. No to wygląda, że cały czas torem jedziemy, to już nie będziemy raczej nigdzie skręcać, byle nic nie urwać. Tu na tych serpentynach teraz. No i wiecie co, no nie widać nikogo. No mam nadzieję, że to jest dobry znak i że to oznacza, że to my zwyciężymy, a nie Deroy. Nie wąsko tu. No i dobra, mam metę, słuchajcie, udało się. A 528 się pojawił, a to dziwne. Pierwsze miejsce, no to 528, co się stało z Derojem? Nie wiem. Dowiemy się za chwilę. Oj, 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 gdzie ma w ogóle... Gdzie jest Deroy? Czy jestem ślepy? Mas, Tatra, Kamaz, Big. Oj, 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 26, 29, zobaczcie. To jest kosmos czas. Mieliśmy 16, 19, nikt, znaczy jedna ekipa miała 16, 49, z Maza również, ale oni mieli 3, 10 ten, a tak to nikt. No proszę, jakie rozczarowanie Deroja. Myślałem, że tutaj będziemy walczyć, jednak nie. Najbliżej była nas ekipa, znaczy 528, która się pojawiła na końcu, ale mieliśmy 30 sekund przewagi. No dobra, a to oznacza tylko jedno. To my zwyciężyliśmy ten odcinek i ten rajd jest cały dla nas. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć.